Cześć, tutaj JanChrzan, a dzisiaj Sharawma kiosk. Ej, mi się już coś trzęsie, no nie. A to jest początek gry. Na początku jakiegoś jumpscare'a już dostałem. Nie. Jak krzyknę, to proszę się nie dziwić, bo to jest naprawdę... Witamy na swoją nocną zmianę.
Let's start with the basics.
Pominąć, włączyć grill trzeba. I pierwszy klient. No, włącz grilla. No włączyłem. Aha, dobra, muszę chyba mięso udziabać. No nie, no mi się już ekran trzęsie. A, już, dobra.
Hello again, one shawarma, please.
Witaj ponownie, dobra, czyli to już jest chyba...
Weren't you here before?
Okej, przed, tak, przed.
Four, yes, four. It tasted warm. I like that.
Dobra, panu nie damy. Najwyżej to nam wyrośnie. Najwyżej nam wyrośnie grzyb na ścianie.
You forgot to finish my order.
Zapamiętam cię.
It's all right. I remember for you.
Mi tutaj teraz jakiś... Pamiętam dla ciebie. No dokładnie. Mówiłam wam. Ale to był zły człowiek. Więc... Czekajcie, bo jeszcze jumpscary są. Dobra. Ogólnie to ja... Dobra, czy jest kolejny ktoś? Tak. Idzie kolejny pan, jedna shawarma.
One shawarma.
Nie, nie grilluj go, ja lubię miękki.
Don't grill it, I like it salt.
Alright, that will be 150.
Może ty jesteś po prostu wampirem. Dobra, trudno, no zrobimy dla pana nie, bo tak to by jeszcze było brak czosnku. Dobra, czyli pan, wydaje mi się, że jest normalny. Dodaj sos. Pan nie ma jakiejś takiej buzi dziwnej, nie? No. Dodaj sałatkę. Dodaj grill. Zroluj.
Here you go.
Daj ty, oto dla ciebie. Dobra, czyli ja to idealnie jak mi się podoba.
Perfect, just how I like it. I have a proposition for you.
Mam dla ciebie propozycję. Nie. Nie. I czy to był... Czy tutaj zaraz mi coś wyrośnie?
Dobra, zamykamy, patrzę na kamerę. Dobra, kamera bezpieczeństwa. Kto idzie? No i nikt nie idzie. Dobra, jakaś pani. Pani ma brudne ręce i proszę mi powiedzieć, proszę pani, dlaczego? Pani ma brudne ręce. No dobrze. Boże, błagam, nie.
One shawarma, please, and make it quick.
Jedna szarma, proszę i zrób to szybko.
I'm already late because of work.
Nie, to będzie błąd, to będzie błąd.
Long shift? That boss kept me overtime again.
To będzie błąd, ale zrobię.
At least I'll get some food before heading home.
Zrobię, bo ty coś innego nie.
Something else?
Ja już po prostu chcę.
Soda.
Aha, dobra, sodą, dobrze.
Got it, the soda is 50, total 200.
No już, dawać. Weź, umieść. Dodaj sos. Auto bez... O nie. A nie, poniedziałek, to nie mam się czym martwić. Dodaj sałatkę. Dobra. Ta pani będzie zła. Ona jest zła. O sodzie zapomniałem, droga pani.
Here's your. Good.
Okej. Czyli jak ktoś ma brudne ręce, to był błąd. Okej. Czyli już mam grzyba. Po prostu super. Dobra, na razie jest luźno, wydaje mi się. Tylko żeby ten, który się szczerzy, nie przyszedł. O nie, zaraz na...
One shawarma, please, and make it quick.
O matko. Nie, czy ona ma brudne ręce?
I'm already late because of work.
Nie ma. Jestem już spóźniony, a nie spóźniona?
Long shift?
Dobra. Każdy błąd on cię naprawi.
Yeah, boss kept me overtime again.
Aha, dobrze. Czyli pani ta sama wymówka, tak?
At least I'll get some food before heading home.
Something else?
Mhm, coś innego. Tak, soda.
Soda.
Mhm, dobrze. Dobra, no zrobimy pani tego kebaba.
Got it, the soda is 50, total 200.
Z sodą. A weź. Dobrze. Dobra, umieść.
Umieść. Dobra, na razie w poprzednim odcinku w ogóle subskrybujcie, bo lecimy po 300 i zobaczycie więcej filmików z tej gry, a ja daję pani kebabika.
Here's your. Good.
No proszę, proszę mnie nie torturować. No i pięknie. Nie, dobra. Zamykamy, bo ja się boję tego szczerbatego. Okej, i patrzymy. Czekamy, aż ktoś przyjdzie. Kamera 1. Dobra. O matko! Nie, ja panią znam. Panią znam, ja pani nie otworzę. W sensie, no tak, otworzę, dobra.
One shawarma, please.
Pani to jest... Ja wiem o tym. Jedna szarma, proszę.
Late dinner?
Mhm.
Me, yes, my kids already ate, but I skipped.
Dla mnie, tak, moje dzieci. Ale ja pominąłem.
I'll cook after today.
Nie potrafię gotować po tym dniu.
That's 150.
To jest 150. Dobra, dawaj kasę, dawaj. Dobra, i do widzenia. Pani się na mnie zemści. Ja o tym wiem.
Wonderful, kids are fed. I only wanted something small for myself.
Dzieci są nakarmione. Ja chciałem tylko coś małego dla siebie.
And even that I can't get, what a joke.
Że nie wiem, co za żart. Nie może pani dostać, dlatego żeby mnie pani zabiła. O nie. O Boże. O Boże. Dobra, już sobie poszła chyba. Dzień dobry, dzień dobry, kebab. Dobra, czyli to nie był błąd. No nie, piąta, szósta. Ja nie będę na przystanek, bo ja nie chcę kolejnego dnia. Ten pan wydaje mi się normalny, oprócz tego, że ma jakiś dziwny uśmieszek. Albo ja już nie widzę. Dobra. No jakąś dziwną ma buzię.
Hey, one shawarma, please.
Jedna szarma, proszę.
Sure, out for a late walk?
Honestly, it's kinda scary out here at night.
Dobra.
But, well, your shawarma's worth the risk.
Tak, tutaj jest bardzo duże ryzyko.
Got it, that'll be 150. Just a moment, it'll be ready.
Chwila będzie gotowa.
Alright, I'll wait.
Dobra, w porządku, będę czekał. No ja mam nadzieję, że ty będziesz, chłopie, czekał. Umieść lawasz.
No ja chcę troszeczkę dramatu. Dramatu chcę. Tak to się nic nie dzieje. I wszystko jest takie troszeczkę, że tak powiem, nudne. Jeszcze żadnego jumpscare'a. To mnie już w ogóle nie przestrasza.
Thanks, now the shadows don't look that bad.
Nie, ja nie chcę iść na przystanek autobusowy. Ja tam nie pójdę. No chyba, że już klientów nie będę miał. No dobra, to idę. Zamknij, wyłącz piec gazowy, czyli chyba grilla. Zamknij. Zamknij. Otwórz, zamknij. Ta gra naprawdę jest... No dzisiaj akurat nie jest aż taka straszna, ale... W tamtym odcinku była bardzo straszna. Dobra, dzień 2, no ja wiem. Okej. To jest naprawdę przerażające. Okej. Nie wiem, czy wy widzieliście to. Zobaczcie za kosz, aż mnie ciarki przeszły. Zamknij. O matko. No i mięso mnie zjadło. Dobra, chyba muszę włączyć. Boże, to było naprawdę przerażające, co za tym. Ten pan, a temu panu to co się dzieje?
Hey, give me one shawarma, big one.
Przepraszam bardzo.
Hello, sure, that will be 150.
Why, yeah, about that I don't have any money at all.
Dobrze.
See, can you make one for free? I'm starving, I'll pay you next time, I swear.
Okej, i pan na mnie jumpscare'a wyśle. Ja o tym wiem. Pan mi tutaj coś wyskoczy. Więc
I'll remember you.
pamiętam cię. No tutaj mi zaraz coś wyskoczy.
You'll regret treating me like this.
Będziesz żałował. No ja wiem. Ja wiem, że ja będę żałował, bo ja się przestraszę.
No i? No i co? No i nic. Co? Boże święty. Ojej. Dobra, no już. Otwórz. Kolejny klient. King Bruce Lee Karate Mistrz. No, jakiś tutaj karate idzie. Mhm, dobrze.
Hire, one shawarma.
Haja. Jedna szara.
Training is nothing without food.
Szkolenie nie może się odbyć bez jedzenia. Mhm.
Alright, that will be 150.
Ja nawet go nie chcę mi się sprawdzać go. Dlatego, że ja go znam, on jest dobry, wydaje mi się. Przynajmniej. A, muszę mu mięsa udziargać. To czekajcie. O, jedziemy. Boże, ale jak to mięso zatańczyło, to to były jakieś wygibasy takie, nie? O, ja się boję. Autentycznie ja się boję. Dlatego, że mięso doładowane, no co mam? A, dobra, ser mam teraz dać. Weź. No i mięso, nie? Dobra, obróć. I daj.
Here you go.
Oto dla ciebie. Proszę.
Also, with this shawarma, I reach true strength.
Och, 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 och. Z tą szarmą osiągam prawdziwej siły. No już, już, już. Nie. Mi aż ciarki po ciele przechodzą, jak ja wiem, że zaraz do mnie jakiś nienormalny ktoś przyjdzie. Dobra. Dwie panie, mhm. Ze schorzeniem głowy.
One shawarma, please.
No i co?
Yes, one shawarma.
Tak jedna żarma. No dzielimy się wszystkim.
Alright, that will be 150.
150.
I teraz tak.
For both of us.
Both?
Dobrze, pani we dwójkę macie schorzenie głowy.
We share everything. Even
Jakieś takie, jakąś chorobę, że wam ta głowa się kręci jak nie wiem co.
you close the window. But he is still inside.
Ale no,
He never left. We never leave.
nigdy nie odchodzimy, no właśnie wiem. To jest z wami problem.
Proszę nie jumpscare, ja już mam wystarczające ciarki. Tutaj zaraz na zawał zejdę. No i te, jakoś żeście poszły. Okej. Może faktycznie nigdy nie odchodzicie? Ojej, Boże. Ojej. Dobra, czy ta pani ma jakieś tam schorzenie?
Hey, one shawarma, please.
Oprócz tego, że brzuch ma
That's 150.
dość specyficzny.
Great, thanks, it already smells amazing.
Już wyczuwa się świetnie. Mhm, dobrze. Okej. Okej, dobrze. To już mi wystarczy. Zobaczcie sobie jeszcze raz. No dokładnie. Więc raczej pani podziękujemy za współpracę. To najpierw... A dobra, już kasę dała. No dobra, no to zamykamy. Proszę nie jumpscare. Nie, dobra, właśnie będę to zapamiętał.
You just shut the window on me, I'll remember that.
Dobra, każdy tak mówi i jeszcze dzisiaj żadnego jumpscare'a nie dostałem, oprócz tamtego z mięsem i tego za koszami. Tych szkieletów dwóch. No dobrze, no pani już sobie poszła, czy nie? Dobrze, do widzenia. Papa. Już otwieramy. Dobra. Boże święty.
Two shawarma and soda can.
Dwie szarmy i dwie butelki sody. Dlatego, że was jest dwie, prawda?
Not grilled, please.
Sure, that will be 350.
Tak. No. Mówiłem. Do widzenia. Jestem naprawdę bardzo ciekawy, czemu pani chciała wziąć dwie puszki Pepsi i dwa kebaby.
I was literally standing here, and you slammed the window. What is wrong with you?
Od razu wam mówię, że jeżeli ktoś jest we dwójkę, no to nie obsługujemy go. O matko! A! Boże święty. To jest naprawdę przerażające. Dzisiaj ten odcinek będzie trochę dłuższy. Czekajcie. Poniedziałek drugiego. Mhm, dobrze. Wy za tym śmietnikiem nadal jesteście. O Boże, no nie.
One shawarma, please.
Dobra, po tym kliencie kończymy ten odcinek, bo
It's too quiet tonight. Alright, 150, please make the payment.
dzisiaj wieczorem do 150 proszę dokonać płatności. Okej, no pan chyba jest w miarę normalny, nie? Dobra, zrobimy mu.
Umieść. Ej, ja jestem chyba dobry, jak miałem tylko jeden błąd, nie? Dobrze czy nie? Dobra, nie wiem, nieważne. Robimy i mięso rolujemy dla pana szanownego. I masz, bo
Hot and ready. Thanks, at least someone's awake.
dzień trzeci. Jakby ktoś chciał, no to może w to długo grać. I kończymy na tym przerażającym widoku. Pa! Patrzcie! Uuu! Nara.